Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku ZdrapkoMisi. Odcinku wyjątkowym, ponieważ jest to odcinek podziękowanie za 1000 subskrypcji. Wielkie serducha, kochani, dla Was, że ten tysiączek wpadł. I dzisiaj miks za stówę. Skoro wpadł 1000, więc miksik za stówkę. Mam tak, ale taki nietypowy miksik. 4 razy świąteczny kalendarz. Chcę go wreszcie odczarować. 4 razy 500 tysięcy w banku. Zdrapka dla mnie szczęśliwa. Tu miał być na dobry rok, gdzie zdrapka, która mi przyniosła 500. No i u ZdrapkoMisi musi być misiowy plaster, który też jest dla mnie szczęśliwy. Nie było zodiaka, nie było właśnie na dobry rok i dlatego takiż to miks. O mamo, zaschło mi w gardle, asystent mi musi podać coś do picia, ale może dam rady. <clears throat> Nie dam rady. <coughs> Przepraszam, kochani, a nie chcę już. Sorki, łyk wody. Przepraszam Was, kochani. No i numerek 44. Lecimy. Moneta, plik, kwiaty, korona, plaster, to już nie ma. Plaster, diament, bank, plaster, no i portfel. Może ta pszczółka wreszcie się pojawi. Tęcza, portfel, podkowa, podkowa, korona i kwiaty. Diament, safe, podkowa, moneta, tu nie będzie. Tęcza, kwiaty, portfel, tu też nie będzie, ul, drzewo, a w bonusie truskawka, więc 44 zawiódł numerek. Lecimy z następnym 46. Tęcza i złoto. Plaster, drzewo, moneta, plaster, drzewo, ul, plaster, diament. Trolują dzisiaj. Portfel, gwiazda, moneta, koniczyna, safe. Kochani, kilka ogłoszeń. Gwiazda, moneta, skrzynia, plik. No to ogłoszenia to najważniejsze. Wtorek z 30 od nowego roku asystent będzie. Będzie. I przez cały grudzień są zdrapmasowe odcinki, oczywiście odliczanie z 24. A po świętach będą odcinki, gdzie będą też bohaterami zdrapki za 30.
I za 20. Podkowa w grze szóstej, kwiaty i plik. W grze siódmej podkowa, korona i tutaj truskawka, czyli na razie dwie przegrane. Plaster coś dzisiaj szwankuje. 48 numer plastra. Diament, złoto. Asystent, jeszcze dwa plastry i wylosujemy zwycięzców. Moneta, plik, podkowa, złoto, kwiaty, kwiaty. I są trzecie kwiaty, pięknie. Gra trzecia w 48 zdrapce jest wygrana. Plik, diament, gwiazda, koniczyna, złoto, to tu nie będzie. Portfel, bank, bank, moneta i będzie bank, i będzie bank. Super. Czyli coś już z tej setki, chociaż dyszka jest odzyskana, fajnie. Skrzynia, plaster, koniczyna to tu nie ma, gwiazda, drzewo w bonusie jest jabłko, a tu mamy 5 i tu też będzie 5 i też będzie 5, czyli jest dyszka kontrolna B, chociaż jedna powinna się pojawić, jest. I już ostatnia, 50 z paczki. Save, gwiazda, drzewko, drzewko, skrzynia i diament, gwiazda, korona, safe, ul, plaster, moneta, koniczyna, bank, skrzynia, portfel, złoto, plaster, tęcza, moneta, moneta, bank i diament, portfel, złoto i w bonusie cytryna, czyli dzisiaj połowicznie plaster się spisał, bo tylko dyszkę dał. A ja już tutaj poproszę asystenta. Słuchajcie, mam już tu, jak to się nazywa, link do kanału i szukamy, kochani, trzech. Barbara Rucińska. Gratuluję bardzo serdecznie, Basiu. 1000 subskrypcji. Życzę jak najszybciej. Super. Start again. To tak, żebyście widzieli, kto się wylosuje. Wioletta Kulikowska. Gratuluję bardzo serdecznie. W opisie, kochani, będzie ten, do kiedy się zgłaszacie do mnie. I następna osoba. Good luck. Justynka. Tato ma szczęście. Więc Basia, Wiola i Justynka. Good luck. Zgłaszacie się do mnie.
Kochane, wszystko będzie w opisie, kiedy się zgłaszacie. A ja lecę z 500 tysięcy w banku. Kochani, mam 22, 23, 24, 25. Koniec z paczki pani mi podawała z mojej kolektury. Ja już stówę miałam, ale miałam stówę z innej kolektury. Miałam bank, gdzie było 50 pod spodem. 21, 32, 6, 27 i trójka. A jest 39, 11, 34, 30 i 38. Polecieli obokiem. 31 kolejnym. 13, nie ma. 40 brak, 19 brak i 16 brak. Lecimy dalej. 12 nie ma, 17 brak, 26 nie ma, jedyneczki nie ma, piątka obok. 14 nie ma, 22 obok, czwóreczka obok, 27 nie ma i dwójka obok. Czyli ostatnia w tej paczce poległa. Tutaj do pustaków. Teraz 24. Jest 16, 4, 38, 22 i 13. A jest 15, zaczynamy obokiem. Ósemeczka, 14, 31 i 5. Jest siódemeczka, 23, obok 26 nie ma, 29 brak i 18 nie ma. 24 jak numer zdrapki nie ma, 34 nie ma, 28 brak, 40 brak i szóstki brak. 21 obok, 36 nie ma, 27 nie ma, jedynki brak i 39 brak. Czyli dwie od końca na pewno puste. Kontrolne, żebyście widzieli. R, O. 23.
32, 33, 25, 19 i 5. A mam 31. Obokowo 21, 34, kolejny obok 14 nie ma i dwójeczki brak. 36 nie ma, 30 nie ma, jedynki brak, 12 brak i 35 też nie ma. Ósemeczki brak, 22 nie ma, czwórki brak, 23 jak numer zdrapki nie występuje i 17 też nie. 15 nie ma, ale jest bank. Brawo, bo mnożymy. 26 obok. Trójki nie ma i 37 nie ma, a pod bankiem 10 razy 2, czyli 20 złotych. Nie pamiętam na 20, może i GG. Ostatnia zdrapeczka, 22 numerek. Zobaczymy, czy jeszcze tu się coś kryje. Dziewiątka, piątka, 35, 39 i 24. 32, 36, 16, 21 i trójeczka. Siódemeczka, 14, na razie nie ma wygranej, 13 też nie ma. 30 nie występuje, 28 również. 31 też nie. Dwójka nie występuje. Dwunastka, 22 i 1. To też nie z naszej zdrapki. 17 brak. 15 nie ma. 37 nie ma, 18 nie ma. I 25 kończymy obokiem. Czyli jest pusto. Czyli tutaj też połowiczny GO, połowiczny sukces, bo na 40 wydane, 20 odzyskane. W kalendarzu natomiast mam numery różne, bo mam ósemkę, szóstkę, piątkę i trójkę. Zaczynamy od trójeczki i lecimy. Bałwan. Kożuch. O, jest gwiazdka. Pięknie, trójka jest wygrana, brawo.
Ciuchcia, czapka, kartka, szyszki i aniołek. Lecimy dalej. Jest gwiazdka kolejna, pięknie. Kolejna dycha? Tak. Prawo już 20 na tej zdrapce. I piernik, i łyżwa dalej. Dwunastka to kula, trzynastka to dzwonek, czternastka to lizak, piętnastka rękawica, szesnastka renifer, a siedemnastka to skarpeta, osiemnastka sanie, dziewiętnastka sople, dwudziestka stroik, 21 choinka, 22 bębenek, 23 trąbka, a 24 to skrzat. A tu mamy trzy takie same i mamy 10, 300 i 100, 10, 300 i 100. Czyli tu nie ma nic, w bonusie jest konik, nie ma głowy Mikołaja łba, jest A, to A na AA, czyli jest 20 zł. Czyli jakby już połowa jest odzyskana, fajnie. Teraz mam zdrapkę z numerem 5. To ciekawa jestem, co tu będzie. Czy będzie coś ciekawego? Choineczka, czepeczka, łyżwa, szyszki, komin. Kominek, znaczy się nie komin nawet. Stroik, bęben, skrzat, piernik, anioł, bałwanek, sople, kożuch, renifer, kartka, lizak, świeca, kula, dzwonek i trąbka. Jest gwiazdka, pięknie. No to dzisiaj bryluje świąteczny kalendarz i też się już dla mnie jakby trochę robi, że tak powiem, szczęśliwszy. Skarpeta, ciuchcia i sanie. A tu mamy 10 150 główna, 200, główna 200 tysięcy, 20 i 20. A tu mamy głowę Mikołaja, nie. Mamy lampki. To musimy znaleźć literkę P. P, P, P. Tak, jest P. Jest P, czyli jest dyszka na tej zdrapce. Pięknie.
Szósteczka. I mamy aniołka, trąbkę, sanki, dzwonek, skarpetę, lizak, szyszki, kominek, bęben, piernik i czapkę, stroik, kartkę, soplę, choinkę, rękawice, renifera. I mamy gwiazdkę za 30. O ja, ale dzisiaj bryluje świąteczny kalendarz. Super. Kożuch, łyżwa, skrzat, kula, świeca i bałwan. A tu mamy 30, 20, 20, 50, 50 i 1000, czyli nie mamy trzech takich samych. Mamy dziadka i mamy 30 zł. Nie wiem, czy to jest R, ale brawo. To kalendarz, wszystkie zdrapki wygrane i już plus nawet dane. Bo z 40 już 50 wygrało. Lecimy z świątecznym kalendarzem numer 8. Ostatnią na dzisiaj zdrapką jest choinka, dzwonek, rękawica, piernik, kożuch, szyszki. Dzisiaj jest renifer, dobry dzień dla świątecznego. Bałwanek, lizak, trąbka, czapka, kartka, kula, stroik, ciuchcia, świeca. To może być nawet przegrane. Skarpeta to nawet musi być przegrane, ale sanie, łyżwa, skrzat, kominek, anioł, sopla i bęben. I tu mamy 10, 10, 10 tysięcy. Mamy 50, 10 tysięcy i 50, czyli mamy pusto. Bo tu jest swetr, sweterek, więc AP. Ten jeden kalendarz się wyłamał. Kochani, pustaków tyle.
Natomiast wygrane. Aż 3 świąteczne kalendarze wygrane. Brawo. I teraz tak. W trójeczce są dwie gwiazdki, bo w trójce i w dziesiąt, nie. W trójce i w... Muszę sobie dodrapać. W trójce i zamotałam się. W trójce i w dziewiątce. O, widzimy. W trójeczce i w dziewiątce. Czyli jest 20 zł. Piątka dała dyszkę. To jest tu pod 21. To jest 30. I tu jest dyszka. Tu jest 30 pod 18, to jest 60 na 40, pięknie. 60. Do tego dorzucamy 20 w 500 tysięcy w banku pod bankiem. I dyszkę w plastrze, czyli 90, kochani, na 100. Myślę, że to jest jak na lotto świetny wynik. Ja Wam jeszcze raz dziękuję za tego 1000. Proszę Was oczywiście o więcej, o subskrypcje, łapeczki, miłe komentarze, a dziewczyny, czyli Basię, Justynę i Wiolę, zapraszam do zgłaszania się. Wszystko w opisie, daty macie. Jeżeli ktokolwiek by się nie zgłosił po nagrodę, na najbliższej premierze po upływie terminu wylosowywuję dodatkowego zwycięzcę. Dobrze, kochani, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Pa, pa!